Zakład LabEcoTech odwiedziła działającą linię produkcyjną u jednego z naszych klientów. W jego linii granulacji został zamontowany granulator G R A N D trzysta Pro. Ta wersja granulatora pozwala na produkcję peletu o wydajności pięciuset kilogramów na godzinę. Granulator Grand trzysta Pro został stworzony dzięki wieloletniemu doświadczeniu naszej firmy, a w porównaniu do standardowego modelu, urządzenie to wyposażono w mocniejszy silnik, zmodyfikowane rolki oraz matrycę, co przekłada się na wyjątkowe parametry pracy. Wydajność na poziomie pięciuset kilogramów na godzinę została potwierdzona podczas miesięcznej pracy w warunkach rzeczywistej produkcji. A warto zaznaczyć, że często osiągano wydajność przekraczającą te założenia. Zwykle uzyskiwano wydajność powyżej sześciuset kilogramów na godzinę przy stabilnym podawaniu odpowiednio przygotowanego surowca o drobnej frakcji. Jednak deklarujemy średnią wydajność na zmianę, abyście mogli dokładnie uwzględnić te dane w swoich planach biznesowych. Kluczowym czynnikiem jest zapewnienie wystarczającej ilości surowca, a granulator Grand trzysta Pro poradzi sobie z resztą zadań. Aby uzyskać więcej informacji, w tym wyniki testów oraz rzeczywiste pomiary wydajności, prosimy o kontakt z naszymi menedżerami pod numerem telefonu wskazanym w opisie pod filmem.